Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Księga Przysłów 22:6. Pouczaj dziecko w drodze, którą ma iść, a gdy się zestarzeje, nie odstąpi od niej.
This means if you raise your children to know and fear and love the Lord, then when they are old, they will not depart from those godly ways.
Oznacza to, że jeśli wychowasz swoje dzieci tak, aby miały bojaźń Bożą, kochały Boga i znały Go, to gdy będą starsze, nie odstąpią od tych Bożych dróg.
He's got very good arms.
Ma mocne ramiona.
He didn't fall?
On nie spadł.
Inconceivable!
Niewyobrażalne.
You keep using that word.
Ty ciągle używasz tego słowa.
I do not think it means what you think it means.
Nie sądzę, że oznacza ono to, co ty myślisz, że oznacza.
You keep using that verse.
Ciągle używasz tego wersetu. Nie sądzę, że oznacza on to, co ty uważasz, że oznacza.
I do not think it means what you think it means. Welcome to the program, ladies and gentlemen.
Panie i panowie, witam was serdecznie w moim programie.
I hope that this finds you and your family doing well today.
Mam nadzieję, że wy i wasza rodzina miewacie się dziś dobrze.
I want to thank you so much for joining me for today's podcast.
Chciałbym bardzo podziękować za dołączenie do mnie w dzisiejszym podcaście.
Today I have the privilege of interviewing Dan Phillips.
Dziś mam zaszczyt przeprowadzić wywiad z Danem Phillipsem.
Dan is a friend of mine, and he is also the pastor of Copperfield Bible Church, and he has written a book on the book of Proverbs entitled God's Wisdom in Proverbs.
Dan jest moim przyjacielem, a także pastorem Copperfield Bible Church. Napisał on książkę na temat Księgi Przysłów zatytułowaną Mądrość Boga w Księdze Przysłów.
And I could think of no one better than to help us with this verse than Dan Phillips.
I nie przychodzi mi do głowy nikt lepszy niż Dan Phillips, kto mógłby nam pomóc w zrozumieniu tego wersetu.
He's a good friend of mine, just a wonderful guy as well.
Jest on moim dobrym przyjacielem, a także wspaniałym człowiekiem.
He's written this book, God's Wisdom in Proverbs, and he has also written another book entitled The World Tilting Gospel.
Napisał książkę Mądrość Boga w Księdze Przysłów oraz inną zatytułowaną Ewangelia wywracająca świat.
And without any further delay, here is my interview with Dan.
I bez dalszych już zwłoki, oto mój wywiad z Danem.
So, Dan, brother, thank you so very much for joining us today.
Dan, bracie, dziękuję bardzo za dołączenie do nas dzisiaj. Jak się masz?
How are you?
I'm just swell, thank you.
Czuję się dobrze, chwała Panu Bogu.
Praise God, thank God.
Bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z tobą, bracie.
Very happy to be here with you, brother.
Good, good. Well, it's an honor to have you on the program.
To zaszczyt mieć cię w programie.
I've wanted to do this, as you know, for quite a while, but we're just now getting around to it.
Chciałem to zrobić, jak wiesz, od dłuższego czasu, ale dopiero teraz się do tego zabieramy.
I should say I'm just now getting around to it.
Właściwie powinienem powiedzieć, że dopiero ja się do tego zabieram.
<laughs> But Proverbs 22:6, Dan, train up a child in the way he should go.
Księga Przysłów 22:6. Wychowuj dziecko tak, aby szło właściwą drogą, a gdy się zestarzeje, nie odstąpi od niej.
When he is old, he will not depart from it.
To luźna parafraza King James Bible.
That's kind of loose paraphrase there of the King James.
Słyszałem cały czas, gdy dorastałem, że tak długo jak trenujesz swoje dziecko, wychowujesz je właściwą ścieżką, to kiedy będzie starsze, nie zboczy z niej, pozostanie na prostej i wąskiej drodze.
This verse is, I heard this growing up all the time, that as long as you train your child, raise your child up in the right path, then when he is old, he won't depart from that. He'll stay on the straight and narrow.
Czy to właśnie oznacza ten werset?
Is that what this verse means?
Nie wierzę, że to właśnie oznacza ten werset, ale z pewnością jest to mocno ugruntowane rozumienie i myślę, że ludzie, którzy jak większość nie czytają po hebrajsku, w pewnym sensie utknęli z tym, ponieważ tak wiele dobrych wersji Biblii ma taki pogląd na ten werset.
I don't believe it's what the verse means, but it certainly is well-established understanding. And I think people who, like most people, don't read Hebrew are kind of stuck with it because so many good versions of the Bible have that view of the verse. I think sometimes translators get into a habit with familiar verses, that there's some phrases that are so familiar that sometimes perhaps they aren't revisited.
Myślę, że czasami tłumacze przyzwyczajają się do znanych wersetów. Istnieją pewne zwroty, które są tak znane, że czasami być może nie są rewidowane.
So you see that in the King James, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Wersja King James Bible: wychowuj dziecko drogą, którą ma iść, a gdy się zestarzeje, nie odstąpi od niej.
New King James, train up a child in the way he should go.
Wersja New King James: wychowuj dziecko drogą, którą ma iść.
New American Standard, both the 95 and the 2020 say, train up a child in the way he should go.
New American Standard, zarówno 95 jak i 2020 mówią wychowuj dziecko drogą, którą ma iść.
The Holman Christian Standard Bible, teach a youth about the way he should go.
Holman Christian Standard Bible: ucz dziecka drogi, którą powinien iść.
And even the awful NIV, start children off.
I następnie fatalny NIV. Zacznij dzieciom, a więc widzimy w tym tłumaczeniu genderowe szaleństwo NIV.
And so there's that degendering madness of the
Yes.
Start children off, though it's a singular in Hebrew, on the way they should go.
Zacznij dzieciom, choć po hebrajsku jest to liczba pojedyncza, drogę, którą powinny iść.
So the idea is that many people are given is that this is a precious promise.
Wielu ludzi uważa więc, że jest to cenna obietnica.
This is a guarantee from God that if we teach our children the right way when they're young, if we teach them the Word of God, send them to Sunday school, read the Bible at home, then it's a guarantee from God that they may sow their wild oats, they may stray, they may go off with the wrong crowd, but eventually they will come back because the verse says, and when he is old, he will not depart from it.
Że jest to gwarancja od Boga, iż jeśli uczymy nasze dzieci we właściwy sposób, gdy są małe, jeśli uczymy je Słowa Bożego, posyłamy je do szkółki niedzielnej, czytamy Biblię w domu, to jest to gwarancją od Boga, że wprawdzie mogą oni zasiać swój dziki owiec, mogą zbłądzić, mogą odejść do niewłaściwego towarzystwa, ale w końcu wrócą, ponieważ werset mówi, a gdy się zestarzeje, nie odstąpi od niej.
And I've heard people say it exactly that way, that, well, little Buford is off on the wrong way, but I know he's going to come back because I've got that promise from God that I'm claiming.
I słyszałem, jak ludzie mówili dokładnie w ten sposób, że cóż, mały Buford zszedł na złą drogę, ale wiem, że wróci, ponieważ mam tę obietnicę od Boga, której wypełnienia się domagam.
And the sad effect of that, on the one hand, is to give false hope to parents of apostate children
Smutnym skutkiem tego jest z jednej strony dawanie fałszywej nadziei modlącym się rodzicom zbuntowanych dzieci,
Yes.
that are hopeful and feel like they have a promise from God that no matter what their child is doing right now, no matter how awfully he's going off into darkness, no cause for alarm, no cause for concern.
którzy czują, że mają obietnicę od Boga, iż bez względu na to, co teraz robi ich dziecko, bez względu na to, jak bardzo odchodzi w ciemność, nie ma powodu do niepokoju, nie ma powodu do zmartwień, nie musimy ostrzegać tego dziecka, nie musimy modlić się tak żarliwie, ponieważ jest zagwarantowane, że trening wychowawczy przyniesie owoc i dziecko się nawróci.
We don't need to warn this child. We don't need to pray that earnestly because it's in the bag. It's guaranteed that training is going to come and turn him around. So they've got a false hope and they don't evangelize apostate children.
Rodzice więc mają fałszywą nadzieję i nie ewangelizują odstępczych dzieci.
On the other hand, there's also, I think, false guilt for parents who reason the other way around, because if this is a guarantee that if you raise your child the right way, he'll come back, well, what if your child doesn't come back?
Z drugiej strony myślę, że istnieje również fałszywe poczucie winy u rodziców, którzy rozumują odwrotnie, ponieważ jeśli jest to gwarancja, że jeśli wychowasz swoje dziecko we właściwy sposób, to wróci, to co jeśli twoje dziecko nie
Right.
And that's got to be on you.
wróciło? Wówczas może to oznaczać, że to musi być twoja wina, że nie zaznaczyłeś odpowiednich pól, nie włożyłeś odpowiedniego rodzaju ćwierć dolarówki do maszyny i nie przekręciłeś pokrętła w prawo, ponieważ gwarantowano, iż jeśli zrobisz A, B i C, to wynik będzie D, więc jeśli tak nie jest, to musi to oznaczać, że jest to moja wina.
You didn't check the boxes right. You didn't put the right kind of quarter in the machine and turn the knob right, because it was guaranteed that you do A, B, and C, and D will result. So if it doesn't result, it must be my fault. Or I guess really a parent could say, well, then God didn't deliver on his promise because he said this would happen and this won't happen.
Myślę też, że tak naprawdę rodzic mógłby powiedzieć, iż Bóg nie spełnił swojej obietnicy, ponieważ On powiedział, że to się stanie, a to się nie stało.
So the trouble there, though, is that's both a bad translation and it's a bad approach to Proverbs.
Problem polega na tym jednak, że jest to zarówno złe tłumaczenie, jak i złe podejście do Księgi Przysłów.
So let's start with the simpler of the two.
Zacznijmy więc od tego prostszego.
Proverbs is not a book of warranties.
Księga Przysłów nie jest księgą gwarancji.
It's not a book of absolute, it's not a legal document with guaranteed promises that if we do A, B will always result.
Nie jest to dokument prawny z gwarantowanymi obietnicami, że jeśli zrobimy A, to wynik zawsze będzie B.
My favorite example is Proverbs 16:7 that says, when a man's ways are pleasing to Yahweh, even his enemies will be at peace with him.
Moim ulubionym przykładem jest Księga Przysłów 16:7, która mówi, gdy drogi człowieka podobają się Panu, to godzi z nim nawet jego nieprzyjaciół.
Think, oh, well, that's wonderful. Then if I walk right with God, then people who are angry with me will come to love me and they'll be reconciled to me.
Myślisz sobie, to wspaniale, jeśli będę chodził w zgodzie z Bogiem, to ludzie, którzy są na mnie źli, pokochają mnie i pojednają się ze mną.
Well, how does that work out with Jesus?
Jak to się ma do Jezusa? Jak to
How does that work out with
Right.
działało w przypadku Izajasza, Jeremiasza, któregokolwiek z proroków lub większości dzisiejszych solidnych nauczających?
Isaiah or Jeremiah or any of the prophets or most of the sound teachers today?
Yep.
Rozbija się to na skałach.
It breaks up on those rocks. But if you take it as a general principle, if you take it as making a pithy point that given the choices of trying to please man and trying to please God, we should always please God first, and God is able to handle all of the relationships in our life
Ale jeśli potraktujemy to jako ogólną zasadę, jeśli potraktujemy to jako zwięzłą uwagę, że biorąc pod uwagę wybór między próbą zadowolenia człowieka a próbą zadowolenia Boga, zawsze powinniśmy najpierw zadowolić Boga, a Bóg jest w stanie poradzić sobie ze wszystkimi
Yes.
as pleases him.
relacjami w naszym życiu tak, jak Jemu się podoba.
So that's similarly here. If we take this as a guaranteed promise, then we're not reading the book right.
Podobnie jest tutaj, jeśli potraktujemy to jako gwarantowaną obietnicę, to nie czytamy księgi poprawnie.
That's not the idea of what a proverb is.
To nie jest idea tego, czym jest Księga Przysłów.
In my book, I take a long time talking about how to read Proverbs.
W mojej książce długo mówię o tym, jak czytać Księgę Przysłów.
Not all Biblical literature is exactly the same.
Cała literatura Biblii nie jest dokładnie taka sama.
It's not all a letter. It's not all a narrative.
Nie wszystkie księgi są listami, nie wszystkie są narracjami, nie wszystkie są obietnicami, a Księga Przysłów jest bardzo unikalnym gatunkiem literackim.
It's not all a promise. And Proverbs is its own very unique genre of literature. But then the
Ale teraz wróćmy do hebrajskiego i znanej nam wersji King James Bible.
knottier thing is the Hebrew text. So go back to the familiar King James, train up a child in the way he should go.
Wychowuj dziecko drogą, którą ma iść. Prawie każda część tego jest błędna.
Almost every part of that is mistaken. For one thing, the word train
Mm.
Po pierwsze, to słowo tutaj wychowuj jest hebrajskim czasownikiem hanak i od niego pochodzi słowo Hanuka.
up is the Hebrew verb hanok, and we have the word Hanukkah from that. Now, what is Hanukkah?
Mm.
Hanukkah is the festival for the rededication of the temple by Judas Maccabeus, the rededication.
Hanuka to święto ponownego poświęcenia świątyni przez Judę Machabeusza.
That verb hanok is only used about 5 times in the Hebrew Old Testament, I think exactly 5, and 4 of them are of the dedication of a house or the temple.
Ten czasownik jest użyty tylko około 5 razy w hebrajskim Starym Testamencie. Myślę, że dokładnie 5. 4 z nich dotyczą poświęcenia domu lub świątyni.
So here, where does the idea of training come?
Więc gdzie pojawia się idea szkolenia?
It's more natural simply to take it as, well, you start out a child, you dedicate a child, you consecrate a child, or better, the word is translated youth.
Bardziej naturalne jest po prostu przyjęcie, że zaczynasz od dedykowania dziecka. Poświęcasz dziecko. Lub lepiej, gdyby słowo dziecko przetłumaczone było jako młodzieniec, co oznaczałoby młodego mężczyznę, a potem mamy słowa przetłumaczone jak drogą, którą ma iść.
Na'ar is a young man. And then the next words translated in the way he should go, there's no verb there.
Tam nie ma czasownika, nie ma słowa iść, nie ma powinien, ma.
There's no go. There's no should. Very literally, the Hebrew text I'm looking at is, well, extremely literally, it's upon the mouth of his way, which means after the standard of his way.
Dosłownie hebrajski tekst, na który patrzę, brzmi, ale to bardzo dosłownie, na ustach jego drogi, na ujściu jego drogi, co oznacza zgodnie ze standardami jego drogi.
Now, there's no way he should go.
Nie ma tam określenia rodzaju drogi, którą ma iść.
It doesn't say right way. It doesn't say way of Yahweh.
Nie ma tam mowy o właściwej drodze, o drodze Jahwe, nie o drodze mądrości, drodze wglądu.
It doesn't say way of wisdom, way of insight, none of those things. It says after the standard of his way.
Nic z tych rzeczy. Mowa jest tam o standardzie drogi, ale czyjej drogi?
Now, whose way? Well, Yahweh's not in the verse.
Cóż,
Right.
Only the child is in the verse.
Jahwe nie ma w tym wersecie, tylko dziecko jest w
Yeah.
So if you just read it in the context, and most Proverbs are like that, unless they're part of a longer ode, they're just a single verse, and the whole thought's in that verse.
tym wersecie. Więc jeśli po prostu przeczytasz to w kontekście, a większość przysłów jest taka, chyba że są częścią dłuższej ody, to są tylko pojedynczym wersetem i cała myśl zawarta jest w tym wersecie.
And that's the case here. The whole thought's in this verse.
I tak jest w tym przypadku.
Yahweh's not mentioned.
Cała myśl zawarta jest w tym wersecie.
God's not mentioned.
Jahwe nie jest wspomniany, Bóg nie jest wspomniany, tylko dziecko.
Only the child. So if you read the words most naturally, the idea is start out the child after the standard of his way.
Tak więc jeśli czytamy te słowa, najbardziej naturalną ideą jest wychowuj dziecko zgodnie ze standardem jego drogi.
That is the way of the child, the way the child chooses.
Czyli drogą dziecka, drogą, którą dziecko wybiera.
And that goes best with the uses of that word in Proverbs.
I to najlepiej pasuje do zastosowań w Księdze Przysłów.
His way is used like 8 times, I think.
Jego droga jest używana chyba 8 razy i za każdym razem jest to droga, którą wybiera dana osoba.
And every time it's the way that the person chooses. Like wisdom says, I was set up by God at the beginning of his way, the way Yahweh chooses.
Na przykład mądrość mówi, Pan posiadł mnie na początku swej jego drogi, drogi, którą wybrał Jahwe.
Or I got them put out for me here.
Albo Księga Przysłów 19:3. Głupota człowieka wypacza jego drogę.
Proverbs 19:3, the folly of man subverts his way, same word, darko, the way he chooses.
To samo słowo, drogę, którą on wybiera.
So that makes perfect sense in this verse, except that it's not our traditional understanding of it.
Więc to ma doskonały sens w naszym wersecie, z wyjątkiem tego, że nie jest to nasze
Right.
But it makes perfect sense to say you start out a child after the measure of his way.
tradycyjne rozumienie, ale ma to doskonały sens, aby powiedzieć, że zacząłeś wychowywać dziecko według miary jego drogi.
Now, is his way a good thing? Is a child going to choose the right way?
Jednak czy jego droga jest dobrą rzeczą? Czy dziecko wybierze właściwą drogę?
I'll never forget a time I was in a church.
Nigdy nie zapomnę czasu, kiedy byłem w kościele.
<laughs> It was an unusual little church, and a lady delivered herself of the opinion that the parent's responsibility is just to give the child a nurturing environment and let him find his own way.
Był to wyjątkowo mały kościół. Pewna pani wygłosiła opinię, że obowiązkiem rodziców jest po prostu zapewnienie dziecku środowiska wychowawczego i pozwolenie mu na znalezienie własnej drogi.
<laughs> Well,
Cóż, myślę, że o to tutaj chodzi, że jeśli pozwolisz dziecku znaleźć własną drogę,
I think that that is the idea here, that if you let a child find his own way, there's no and in the next clause.
tam nie ma a w następnej części, raczej to nawet gdy się zestarzeje, nie zejdzie z niej.
It is even when he grows old, he will not depart from it. So the idea is not if you start him out on the right way, he'll come back to it or he won't ever leave it.
Tak więc nie chodzi o to, że jeśli zaczniesz dziecko wychowywać na właściwej drodze, to wróci do niej lub nigdy jej nie opuści.
The thought is if you start him out accustomed to getting his own way, then he'll expect to get his own way through his whole life.
Ale o to, że jeśli zaczniesz je przyzwyczajać do tego, by stawiał na swoim, to będzie oczekiwał, że będzie stawiał na swoim przez całe życie.
Right.
And what is his way?
A jaka jest jego droga?
Is a child basically good inside?
Czy dziecko jest zasadniczo dobre w środku, czy znajdzie mądrą i Bożą drogę?
Is he going to find the wise and <laughs> godly way?
Księga Przysłów ma na ten temat kilka rzeczy do powiedzenia.
Proverbs has a few things to say about that. Proverbs 22:15 says, folly is bound up in the heart of a child, but the rod of discipline drives it far from him.
Księga Przysłów 22:15. Głupota jest przywiązana do serca dziecka, ale rózga karności wypędzi ją z niego.
So the idea is that his most natural way, the way he's going to choose, is not going to be the way of God or the way of wisdom.
Chodzi więc o to, że jego najbardziej naturalna droga, którą wybierze, nie będzie drogą Boga ani drogą mądrości.
It takes external force to make him think of that.
Potrzeba zewnętrznej siły, by skłonić go do myślenia w ten sposób.
Now, as to his nature, it takes the grace of God transforming him, but the role of the parent is to teach him God's way and to enforce God's way, to drive it home with godly discipline training.
Jeśli chodzi o jego naturę, to potrzeba łaski Boga, która go przemieni. A rolą rodzica jest nauczanie w Boży sposób i egzekwowanie Bożego sposobu, aby doprowadzić go do celu za pomocą Bożej dyscypliny i szkolenia.
I got a lot more to say, but I don't want to let you not get a word in edgewise.
Mam o wiele więcej do powiedzenia, ale nie chcę, abyś pozostał bez możliwości powiedzenia czegoś.
Do you have a thought?
Masz jakieś przemyślenia?
No, I'm just listening. So it's actually means the opposite of what most people think it means.
Wsłuchałem się w to, co mówisz, więc w rzeczywistości jest to coś przeciwnego do tego, co większość ludzi myśli, że to oznacza.
That's exactly right. That's exactly right.
Dokładnie tak.
And the worst thing you can do is to think that all of the, well, this is the false gospel of our age.
To tak naprawdę jest fałszywa Ewangelia dzisiejszych czasów.
Follow your heart. Now, that child is going to get that
Podążaj za swoim sercem, dziecko
Right.
unless he's sequestered from all culture.
to zrozumie, chyba że zostanie odseparowane od wszelkiej kultury.
The false gospel that America preaches from border to border right now is your heart will never steer you wrong.
Fałszywa Ewangelia, którą Ameryka głosi teraz od granicy do granicy, brzmi: twoje serce nigdy cię nie zwiedzie.
Follow your heart, believe your heart, trust your heart, let your conscience be your guide.
Podążaj za swoim sercem, wierz swojemu sercu, ufaj swojemu sercu, niech twoje sumienie będzie twoim przewodnikiem.
And the idea that everything we've got, everything we needed to know, we learned in kindergarten because we're basically good and all the answers are inside of us.
I ta idea, że mamy wszystko, co powinniśmy wiedzieć, czego nauczyliśmy się w przedszkolu, ponieważ jesteśmy zasadniczo dobrzy i wszystkie odpowiedzi są w nas.
And that's exactly the opposite of what the Bible in general and Proverbs particularly says.
Jest to dokładnie przeciwieństwo tego, co ogólnie mówi Biblia, a szczególnie Księga Przysłów.
Yes.
Proverbs 12:15, the way of a fool is right in his own eyes, but a wise man listens to advice, doesn't follow his own heart.
Księga Przysłów 12:15. Droga głupiego wydaje się słuszna w jego oczach, ale kto słucha rady, jest mądry.
That's the worst thing you can do is follow your heart.
Czyli nie podąża za własnym sercem. Najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, jest
Exactly.
We all start out as children, and we all start out with folly bound up in our own heart.
podążanie za własnym sercem. Wszyscy zaczynamy jako dzieci, wszyscy zaczynamy z głupotą przywiązaną do naszego serca.
So Proverbs 29:15 also warns the rod and reproof give wisdom, but a child left to himself.
Księga Przysłów 29:15 ostrzega, rózga i upomnienia dają mądrość, a samowolne dziecko...
The Hebrew idea is a little more picturesque, a child let loose.
Hebrajski obrazuje to trochę bardziej malowniczo. Dziecko puszczone luzem przynosi wstyd swojej matce.
A child let loose brings shame to his mother. So Solomon could easily have said, if he wanted to, to train up.
Salomon mógł z łatwością powiedzieć, jeśli chcesz szkolić dziecko. W języku hebrajskim jest wiele pedagogicznych słów, jeśli chcesz nawiązać do słowa edukować.
There's lots of pedagogical words in Hebrew. If he wanted to say educate, he didn't.
On tego nie zrobił.
He used a word meaning to dedicate, to start him off, give him his start.
Użył jednak słowa oznaczającego poświęcić, aby pomóc dziecku zacząć, dać mu początek.
He could easily have said way of wisdom, way of insight, way of Yahweh, right way.
Mógł z łatwością określić drogę drogą mądrości, drogą wglądu, drogą Jahwe, właściwą drogą.
There's all sorts of Hebrew expressions that are used.
Istnieje wiele rodzajów hebrajskich wyrażeń, które są używane, ale nie użył żadnego z nich.
He didn't use any of them. He said his way. So it's the child's way, and the child's way is going to be a foolish way apart from the grace of God teaching that child the wisdom of God.
Powiedział jego drogą, więc jest to droga dziecka, a droga dziecka będzie głupia bez łaski Boga, chyba że Bóg nauczy to dziecko mądrości.
So what the verse is, Then is it's not a precious promise, it's a warning.
Zatem werset ten nie jest cenną obietnicą, ale ostrzeżeniem.
It's saying, if you do this, then this is what's going to follow.
Mówi, że jeśli zrobisz to, to właśnie nastąpi to.
Proverbs 19:27 is just exactly like that.
Werset 27 z Księgi Przysłów 19 jest dokładnie taki sam.
Proverbs 19:27, one that, by the way, Solomon didn't heed to his shame.
Księga Przysłów 19:27, której Salomon nigdy nie posłuchał ku swojemu wstydowi.
Cease listening, my son, to discipline, and you will stray from the words of knowledge.
Przestań słuchać, synu mój, dyscypliny, a odejdziesz od słów wiedzy.
Now that verb, cease listening, hadao, that is an imperative in form.
Czasownik przestań słuchać to imperatyw w tym użyciu, to znaczy jest to polecenie w formie.
I mean, it's a command in form because it's an ironic proverb. It's a, you could say, facetious proverb saying, oh, sure, go ahead and do this, but when you do, this is what's going to happen.
Ponieważ jest to ironiczne przysłowie, można powiedzieć, że jest to żartobliwe przysłowie mówiące, że okej, idź i zrób to, ale kiedy zrobisz to, to
Yeah.
And so a number of other verses are like that too.
stanie się to.
You know, when Elijah says to the Baalists, call out with a loud voice, for he's a god.
Podobnie jest w wielu innych wersetach, na przykład kiedy Eliasz mówi do proroków Baala: wołajcie głośniej, przecież to jest Bóg.
Is he really telling them that they ought to worship Baal? No, he's mocking them.
Czy naprawdę mówi im, że powinni czcić Baala?
And he's saying, yeah, you do that.
Nie, kpi z nich i mówi: zróbcie to, idźcie i praktykujcie to pogańskie widowisko i zobaczymy, jak to się potoczy.
You go ahead and practice this paganism of yours, and let's see how it goes. Or Jesus, when he uses also an imperative, and he says, they ask him, what sign are you doing?
Albo Jezus, kiedy używa również imperatywu i odpowiada, kiedy pytają go, jaki znak uczyni, mówiąc: zbóżcie świątynię, a ja ją wzniosę w
And he says, well, you destroy the temple and I will raise it up in 3 days.
Yeah.
Is he really commanding them to crucify him?
ciągu 3 dni. Czy on nakazuje im go ukrzyżować?
No, he's saying, when you do this, this is what's going to follow.
Nie. Mówi, że kiedy to zrobią, to nastąpi to.
Right.
And other verses are similar.
I są jeszcze inne podobne wersety.
So this is really, when you take it in the context of the book, which univocally warns against following our way
Więc kiedy weźmiemy to w kontekście księgi, która jednoznacznie ostrzega przed podążaniem naszą drogą i
Yes.
and points us to learning God's way, when you put in that context, the context where children are born, well, like I like to say, children are born not knowing anything, not understanding anything.
wskazuje nam na naukę Bożej drogi, kiedy umieścimy to w tym kontekście, kontekście, w którym dzieci rodzą się. Ja lubię mówić, że dzieci rodzą się nic nie wiedząc, nic nie rozumiejąc, dlatego Bóg daje im rodziców
That's why God gives them parents and commands them to honor them.
i
Yes.
So child left to his own way is never going to leave it, because within himself are the keys to Sheol, to the keys to the judgment of God,
nakazuje im ich szanować. Tak więc dziecko pozostawione samemu sobie nigdy nie opuści swej drogi, ponieważ w nim samym znajdują się klucze do Szeolu i ostatecznie klucze do sądu
Right.
ultimately, if he's left to his own way.
Bożego.
But the parents are there to teach him the word of
Right.
Ale rodzice są po to, aby uczyć dziecko Słowa Bożego i prowadzić je w Słowie Bożym, modlić się za nie i zachęcać do mądrości i łaski Boga.
God and lead him in the word of God, pray for him, and urge him to the wisdom and the grace of God. So again, just to wrap up, the warning is, <laughs> don't start up a child accustomed to getting his own way.
Podsumowując, ostrzeżenie jest takie, że nie należy wychowywać dziecka, przyzwyczajając je do stawiania na swoim.
Don't have a child-led house.
Nie można
Right.
Instead, train him up in the way of God.
pozwolić dziecku na prowadzenie domu. Zamiast tego należy je wychowywać na drodze Boga, tak jak to widać w pierwszych 9 rozdziałach.
Teach him the way of God, as you see in the first 9 chapters. The first 9 chapters are like just a model of this.
Pierwsze 9 rozdziałów to po prostu model tego, to jest to, jak to się robi.
This is how you do this. And then chapters 10 and following are a bunch of short proverbs.
A potem rozdział 10 i następne to zbiór krótkich
But
Yes.
przysłów.
Yeah. And you have a quote in here on this verse.
Mamy tutaj też twój cytat do tego wersetu, w którym mówisz, że dojrzałość nie uwalnia od tej ścieżki.
You say, maturity does not deliver from this path. In other words, the path that the child by his nature wants to go on.
Innymi słowy, ścieżki, którą dziecko z natury chce podążać.
Maturity does not deliver from this path. It only
Dojrzałość nie
right.
hardens one in it.
uwalnia od tej ścieżki, a jedynie ją utwardza.
That's right. That's right. This is like what we say to the evolutionists, and their answer to everything is, we say, how could this possibly happen?
Zgadza się. Podobnie jest, jak rozmawiamy z ewolucjonistami, kiedy pytamy ich, jak to wszystko mogło się stać, a ich odpowiedzią zawsze jest zdanie, cóż to miliardy lat.
They say, well, billions of years. Well, time is not a force.
Otóż
<laughs> Time
Right.
czas nie jest siłą, czas jest przestrzenią, w której dzieją się rzeczy.
is a space within which things happen. Time doesn't actually do anything.
Czas tak
Yes.
And the child aging just gets more and more set in his own way, apart from the grace of God.
naprawdę niczego nie robi. Dorastające dziecko z dala od łaski Boga staje się coraz bardziej osadzone na
Yeah.
So, yeah, <laughs> absolutely.
swojej własnej drodze.
That's a good point.
Więc tak, masz rację.
Right. Right.
Dobre spostrzeżenie.
Well, I've talked to a number of parents over the years, people that I've met, people, emails that I get, and they tell me that they did their best to raise their children in the right way, teach them the things of the Lord and go to church and all that.
Rozmawiałem z wieloma rodzicami na przestrzeni lat, z ludźmi, których poznałem, poprzez e-maile, które otrzymuję. I opowiadają mi, że zrobili wszystko, co w ich mocy, aby wychowywać swoje dzieci we właściwy sposób, uczyli je o sprawach pańskich, chodzić do kościoła i tak dalej.
But once they grew up, left home, went to college, started their own lives, they apostatized.
Ale kiedy dorośli opuścili dom, poszli na studia i rozpoczęli własne życie, odeszli.
You know, they went off in their, <laughs> they departed from the faith.
Odeszli od wiary i rodzice, opierając się na złym zrozumieniu przypowieści Salomona 22:6, obwiniają się za to.
And based on a wrong understanding of Proverbs 22:6, they blame themselves for this.
I mówią, cóż, musiałem zrobić coś złego.
Well, I must have done something wrong. And it's a terrible burden to place on
I to jest po prostu straszny ciężar do dźwigania.
It is.
parents.
Tak jest i widzę to tak często.
It is. And I see that so often, and I probably always say something when I can, the idea that there is a formula to parenting,
Zawsze mówię coś, kiedy mogę o tym pomyśleć, że istnieje wzór na rodzicielstwo.
Mm-hmm.
Podobnie jak miałby istnieć wzór na bycie pastorem lub na bycie ewangelistą.
any more than there's a formula to being a pastor or a formula to being an evangelist. There is a formula in terms of what God calls us to do.
Istnieje wzór na to, do czego wzywa nas Bóg, ale chodzi o to, że robimy to z wiary i wierności.
But the thing is, we do it out of faith and out of faithfulness, but not because it has a guaranteed result, except for the result of pleasing God and bringing glory to God.
Ale nie dlatego, że ma to gwarantowany rezultat, z wyjątkiem rezultatu podobania się Bogu i przynoszenia Mu chwały.
But I so often see, in fact, in my book, I quote a source that says, basically, if you use this approach to child rearing, your child's going to be saved.
W rzeczywistości w mojej książce cytuję pewne źródło, które mówi zasadniczo, że jeśli zastosujesz takie podejście do wychowywania dzieci, twoje dziecko będzie zbawione.
Yes.
Boom.
Yeah.
So where is that in the Bible?
Gdzie to jest w Biblii? Chcę znać tę formułę, czy to jako rodzic, czy pastor, czy ktokolwiek inny.
I mean, I want to know that formula, whether as a parent or a pastor or anything. There is nothing in the Bible that explains how we can get other people to believe anything or do anything or be anything.
W Biblii nie ma nic, co wyjaśniałoby, w jaki sposób możemy nakłonić innych ludzi do uwierzenia w cokolwiek, zrobienia czegokolwiek lub bycia kimkolwiek.
We don't have that power.
My nie mamy takiej mocy.
Right.
That power rests with God alone.
Ta moc spoczywa w rękach samego Boga.
So like Proverbs 20:12, I believe it is, says that the seeing eye and the hearing ear, Yahweh has made both of them.
Księga Przysłów 20:12 mówi: ucho, które słyszy i oko, które widzi, oba uczynił Pan.
And it means more than just your eyeball and your sense of hearing.
I oznacza to coś więcej niż tylko gałkę oczną i zmysł słuchu.
Mm-hmm.
It means that spiritual sight and hearing is something God does,
Oznacza to, że duchowy wzrok i słuch jest czymś, co czyni Bóg, czymś, co czyni Jahwe.
Yes.
something Yahweh does in us.
Yes.
So we have our role to play, but only when God uses it does it have fruition in another person's life.
Więc mamy swoją rolę do odegrania, ale tylko kiedy Bóg tego użyje, przyniesie to owoce w życiu innej osoby.
So the parenting and pastoring are the most parallel things I can think of.
Rodzicielstwo i duszpasterstwo to najbardziej równoległe rzeczy, jakie przychodzą mi do głowy. Myślę, że nie ma dokładnej analogii dla żadnego z nich, może z wyjątkiem bycia rolnikiem.
I think there's no exact analogy for either, except maybe being a farmer.
Ale zostałeś powołany, aby po prostu oddać się, dać się złamać i oddać się bez zastrzeżeń, służąc Bogu.
But you were called to just give yourself and let yourself be broken and give yourself unreservedly, serving God, doing what he calls us to do, but not because it's guaranteed to work in our terms.
Robiąc to, do czego nas wzywa, ale nie dlatego, że jest to gwarantowane, że zadziała na naszych warunkach.
Yes.
Obawiam się, że wiele książek prowadzi rodziców właśnie w ten sposób.
And I'm afraid many books would lead parents into it just exactly that way. I'm going to do this because if I do this, my child will turn out right.
Zrobię tak, bo jeśli tak zrobię, to moje dziecko na pewno wyjdzie na prostą.
Well, the only thing you can say for certain is if you do this out of faith by the grace of God, God will be pleased and God will be glorified.
Jedyną rzeczą, którą możesz powiedzieć na pewno, jest to, że jeśli zrobisz to z wiary dzięki łasce Boga, to Bóg będzie zadowolony, będzie uwielbiony, ale to jest sprawa
Yeah.
But then it's between God and that person, just as a pastor has to say, I'm called to preach the word.
między Bogiem a tą osobą. Tak samo jak i pastor musi powiedzieć, jestem powołany do głoszenia słowa, nie jestem powołany do sprawiania, by ludzie
I'm not called to make people believe the word.
That's right.
uwierzyli. Ja nie mam
That's right.
I don't have that power.
takiej mocy.
I don't have And we're called to give the gospel to other people.
Jesteśmy powołani do głoszenia Ewangelii innym ludziom, nie jesteśmy powołani do zdobycia dusz w sensie zmuszenia ich do uwierzenia lub doprowadzenia ich do regeneracji.
We're not called to win souls. We're in the sense of making them believe or bringing them to regeneration. Charles Finney to the contrary, notwithstanding, right?
Charles Finney był przeciwnego zdania, prawda?
Right.
And Finneyite evangelists.
Widziałem książkę ewangelizacyjną, w której autor wyjaśnia dokładnie ton głosu, który należy użyć i mówi: w tym momencie połóż rękę na ramieniu mężczyzny, spójrz mu w oczy i powiedz mu to.
I saw an evangelist book where a guy explains exactly the tone of voice to use. And he says, at this point, put your hand on the man's shoulder and look him in the eye and say this to him. That's how to lead someone to Christ.
Tak właśnie prowadzi się kogoś do Chrystusa.
Well, you might lead him to a decision, but you're not going to lead him to Christ that way.
Cóż, możesz doprowadzić go do podjęcia decyzji, ale nie doprowadzisz go w ten sposób do Chrystusa.
Exactly.
Bóg używa
Exactly.
God used his word, but it's the grace of God.
swojego słowa, ale to łaska Boża. I tak samo jest z rodzicielstwem.
And it's the same with parenting.
Yep. That's right.
To prawda, jesteśmy wezwani do posłuszeństwa Bogu, a następnie mamy ufać Mu w kwestii rezultatów.
That's right. We're called to obey God and then trust Him for the results. And sometimes that obedience results in fruit that we would like to see and desire, and sometimes it doesn't.
Czasami to posłuszeństwo przynosi owoce, które chcieliśmy zobaczyć i których pragnęliśmy, a czasami nie.
But we obey God and we trust Him with the results.
Ale jesteśmy posłuszni Bogu i ufamy Mu w kwestii rezultatów. Myślę, że żadne dziecko nie zrozumie, jak trudne i bolesne jest bycie rodzicem, dopóki samo nim nie zostanie.
Yeah, and I don't think any child understands how hard and painful it is to be a parent till it becomes a parent.
Yeah.
And then like many of us probably wishes he could go back and do it all over and not give his parents <laughs> so much pain.
Wielu z nas prawdopodobnie chciałoby wrócić i zacząć wszystko od nowa, nie sprawiając już swoim rodzicom tak wiele bólu. Z pewnością ja mam takie życzenie.
I've certainly had that wish, but
Yeah. Same. Same.
Ja również.
Yeah. So, Dan, brother, thank you so much for joining us.
Tak więc, Dan, bracie, bardzo dziękuję za dołączenie do nas.
Thank you.
thanks. It was my joy. And yes, we do have to get you out here sometime.
Przyjemność po mojej stronie. Musimy cię tu do nas kiedyś ściągnąć.
I would love it.
Byłbym zachwycony.
I sure would. I would love it. All right. Okay, dear ones.
Dobrze, kochani, mam nadzieję, że to było dla Was pomocne i wyjaśniło werset, który jest często źle rozumiany i w rzeczywistości błędnie cytowany.
Well, I hope this has been helpful for you and maybe cleared up a verse that is often misunderstood and, in fact, misquoted.
Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.
So thank you very much for watching. Until our next time together, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of His Holy Spirit be with you all.
Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Jego Ducha Świętego będą z Wami wszystkimi.